Zakład renowacji klasyków w Jabłonnie zaczyna kolejny dzień pracy. Większość ekipy jest już na swoich stanowiskach. Kalendarz zadań tej w dziewięćdziesięciu procentach męskiej załogi nadzoruje żona Tomka, Ania.
Dobra, no to okej, cześć. Co tam?
E, słuchaj, e, sprawy na dziś. Ta
Jakie sprawy na dziś? Ja mam sprawy na ja mam dzień ustalony dzisiaj już cały.
sto dziewięćdziesiąt skończona już jest?
A nie wiem, trzeba iść.
S L A?
Chłopaki montują tam, teraz zakładali kolektor. Alina tapicerkę kończyła, już chyba jest gotowy.
Bo samochód wyjeżdża do klienta.
Ale kiedy wyjeżdża do klienta? Przecież w przyszłym tygodniu mieliśmy S L oddawać.
Nie no, samochód wyjeżdża do klienta, więc trzeba, trzeba ogarnąć, ogarnąć samochód.
Anka, y... no dobra, co jeszcze?
I Jaguar, srebrny Jaguar.
Dobra, Anka, chodź, idziemy od razu do tej sto dziewięćdziesiątki, bo sto dziewięćdziesiątka to jest w czarnym D jeszcze w tej chwili, no.
Ale ty nie biegaj tak.
Jak mam nie biegać? Tak chodzę, nie mam czasu nie na to, żeby dreptać tutaj twoim kroczkiem, wiesz.
Ja nie będę biegać za tobą.
Zobacz, foteli nie mamy jeszcze założonych.
Bez foteli nie da się odbyć obowiązkowej jazdy testowej.
Gaźniki są złożone, dobra, to jest jedna rzecz. Jeżeli będą fotele...
Ale czy jest wyregulowane są gaźniki już? Żeby można by e, jeździć?
No regulował Bogdan. Regulował.
No a na jakim etapie są fotele? Czy one są w ogóle już uszyte?
Nie wiem, chodź zobaczymy, no. Cześć, Alinka.
Cześć.
Dzień dobry.
Potrzebujemy fotele do sto dziewięćdziesiątki czarnej yy, na jazdę próbną.
No, w trakcie pracy te fotele.
Ale dlaczego one dopiero są w trakcie pracy, Alina?
No bo więcej czasu zajmuje, bo prawie nie mieli tak jakby wzorów do naśladowania, tylko z, z innych samochodów.
No ale samochód zaraz wyjeżdża.
Mogę go teraz wziąć?
Jest zapasowy fotel, to można pojechać na zapasowym.